trzynastego listopada, sobota, Drawsko Pomorskie, poligon Bucierz, miejsce Żółta Trybuna. Rozpoczynamy dzisiaj pierwszy dzień zmagań ostatniej polskiej rundy Mistrzostw Polski Samochodów Terenowych. Jesteśmy na trzeciej pozycji klasyfikacji rocznej. Przed sobą mamy małą stratę do poprzedzającego nas zawodnika. Będziemy robić wszystko, żeby tą stratę przeskoczyć.
Start, robisz co umiesz. Wreszcie. Jedź, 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 jedź. Jedź, wreszcie, kurwa, jedź. Prawy.
No, trasa była momentami kręta, było parę takich prostych, szybszych. E, czas to jest pięćdziesiąt dziewięć minut na siedemdziesiąt kilometrów, więc to świadczy o tym, że ta trasa była raczej z tych szybkich. E, Piotrek sobie świetnie z nią poradził, doprowadził nas na bardzo dobrej pozycji i oby to utrzymać do jutra do mety.